Dzień dobry wszystkim, jest środa, czwartego czerwca, godzina szesnasta. To jest kolejne wydanie newsów ze świata Piggy. A w dzisiejszym wydaniu newsów omówimy nadchodzącą drugą część Pig sześćdziesiąt cztery. Zapraszam do oglądania. Już w tę sobotę, czyli siódmego czerwca, wychodzi długo wyczekiwana druga część do Pig sześćdziesiąt cztery. Dlatego w tym wydaniu newsów chcę omówić wszystkie rzeczy, które do tej pory wiemy na temat aktualizacji, abyście jak najlepiej przygotowali się do drugiej części Pig sześćdziesiąt cztery. Zatem pierwszą rzeczą będzie nowa lokacja. Aby się do niej dostać, trzeba będzie udać się na port oraz wejść do statku. Dzięki temu dostaniemy się do nowej lokacji. Zastanawiam się, czy będzie wtedy na przykład jakaś animacja płynięcia statkiem bądź jakaś cutscenka, czy po prostu będzie efekt teleportacji. No cóż, zobaczymy, jak wyjdzie update. Kolejną rzeczą są obby, które będzie trzeba przejść na czas, aby zdobyć przedmioty. Im lepszy czas przejścia, tym lepszy przedmiot. Póki co nie wiadomo, czy te przedmioty będą przydatne przy wykonywaniu ścieżki fabularnej, a przynajmniej ja nie słyszałem na ten temat żadnych informacji. Również na nowej mapie będzie nowa waluta w postaci, ja to tak będę nazywał, Piggy dolarów. I od razu mówię, to jest moja autorska nazwa na tą walutę, chociaż wątpię, że jestem jedyny, który wpadł na taki genialny pomysł. Możliwe, że będzie też możliwość wymiany Piggy tokenów na nową walutę, tak jak było pokazane na filmie promującym pluszaka A J Alpaki. Aczkolwiek możliwe, że zostało to dodane tylko na potrzeby tego filmu. Zresztą, tak jak mówiłem na live oglądając ten film, to uważam, że to trochę bez sensu, skoro i tak tą nową walutę można zbierać na nowej lokacji. No chyba że ewentualnie dla osób, które mają po kilkadziesiąt tysięcy Piggy Coinów z pierwszego świata. Teraz mamy informację, która może ucieszyć osoby, które lubią darmowe przedmioty do awatara. Otóż będzie możliwość zdobycia trzech limitowanych akcesoriów. Są to po kolei brązowa nagroda, którą może zdobyć cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć osób, a są to poroża łosia. Srebrna nagroda, którą mogą zdobyć tysiąc dwadzieścia trzy osoby, a są to skrzydła orła. Oraz złota nagroda, którą mogą zdobyć tylko sześćdziesiąt cztery osoby, a są to uszy i nos słonia. I teraz nie chcę nikogo zniechęcać, ale muszę powiedzieć jedną rzecz. Otóż szansa na zdobycie tych przedmiotów będzie mała, bo prawdopodobnie będzie bardzo dużo osób w to grało w ten update, plus zagadki, które robią twórcy Piggy, będą naprawdę trudne. Pozytywna strona tej sytuacji jest taka, że twórcy mówili kiedyś, że wszystkie informacje potrzebne do zagadek będą w Pig sześćdziesiąt cztery, więc to akurat może pomóc. Bo ostatnio pamiętam, że było kilka zagadek, które były w Piggy, na przykład trzeba tam było jakoś ziemniaka znaleźć na karnawale. No i ogólnie cały ten quest z prototypem, żeby w ogóle zacząć tego questa, od tego zacznijmy. Tak szczerze to mi osobiście jakoś niezbyt podobają się te przedmioty, więc jak nie zdobędę, to mi nie będzie przykro. Natomiast wiem, że na pewno wielu osobom się spodobają te przedmioty. Trzeba też się liczyć niestety z tym, że na pewno będzie wielu exploiterów, którzy jakieś pewnie trzy godziny znajdą już odpowiedzi na wszystkie zagadki i prawdopodobnie zgarną, może nie tyle, że wszystkie, ale na pewno większość kopii tych przedmiotów. A resztę kopii zgarną pewnie youtuberzy, którzy mają po kilkaset osób na live'ach, więc widzowie im będą mówić rozwiązania tych zagadek. No i wtedy oni zrobią wszystko za pierwszym razem, bo oczywiście szczęście youtuberów, ale oczywiście tylko tych popularnych. No i nie, żebym miał jakiś ból dupy o to, no przynajmniej nie w tym przypadku. Po prostu mówię, jakie są realia, bo tak niestety zawsze było i prawdopodobnie będzie. A przynajmniej dopóki Roblox nie zrobi czegoś z exploiterami. A oczywiście widzowie, próbujcie, może akurat komuś z was się uda, trzymam za was kciuki, więc od razu mówię, ja was nie zniechęcam, nawet powiem, że was zachęcam, próbujcie, próbujcie rozwiązać te zagadki oraz zdobyć item. I mogę tylko powiedzieć widzowie powodzenia. I tutaj na koniec najciekawsza informacja. Otóż prawdopodobnie dostaniemy skina do Piggy zakończenie drugiej części Pig sześćdziesiąt cztery. Są spekulacje, że będzie to Nor, czyli główny antagonista Pig sześćdziesiąt cztery. Aczkolwiek nie jest to chyba na sto procent potwierdzone, więc brałem to z przymrużeniem oka jako spekulację, która potencjalnie może się sprawdzić.
Tutaj wiadomo z ostatniej chwili, no przynajmniej na moment nagrywania tych newsów, otóż twórcy Pig sześćdziesiąt cztery ujawnili, że pojawią się kolejne skiny z kolaboracji z Shipwreck sześćdziesiąt cztery, aczkolwiek tym razem jednak nie będą to skiny do zdobycia w Piggy, tylko w Pig sześćdziesiąt cztery. I będą one do kupienia w sklepie Penelopy na nowej mapie. Kim jest Penelopa, tego nie wiemy, aczkolwiek dowiemy się pewnie, jak już wyjdzie ten update. Tutaj macie na ekranie pokazane, jak wyglądają te skiny. Ja osobiście będę grał mimo wszystko skinem świnki, ze względu na sentyment, aczkolwiek napiszcie w komentarzu, czy wy będziecie grać którymś z tych skinów. A na dziś to by było na tyle. Powiedziałem chyba najważniejsze rzeczy odnośnie drugiej części Pig sześćdziesiąt cztery. Mam nadzieję, że nic nie pominąłem, bo wyszłaby na wprawę tak naprawdę nie jestem rzetelnym youtuberem, który robi research przed odcinkiem. Wpadajcie oczywiście w sobotę na live'a, gdzie będziemy grać Pig sześćdziesiąt cztery i postaramy się ukończyć całą drugą część na innym live'ie. Zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i liczę na to, że w sobotę będziecie. Do zobaczenia. Tutaj jeszcze taka bonusowa informacja dla najlepszych widzów, którzy oglądają odcinki do końca. Nie jest to co prawda związane z Piggy, tylko z moim kanałem na Y T, a bardziej to z nowym kanałem na Y T. Otóż już dzisiaj, czyli czwartego czerwca, wychodzą długo wyczekiwane przeze mnie trzeci i czwarty chapter Deltarune. Możliwe, że już wyszły w momencie, gdy oglądacie ten odcinek i planuję nagrać z nich serię właśnie na nowy kanał. Prawdopodobnie już to będzie pierwszy odcinek. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, link do niego będzie w opisie. A zatem ode mnie to już tyle i mam nadzieję, że będziecie oglądać odcinki na drugim kanale.